Dzień dobry, nazywam się Tomasz Szmalec, jestem fizjoterapeutą i serdecznie witam na kanale Warsztat Ciała. Dziś moim gościem jest trener personalny, jeden z trzech właścicieli studia personalnego DreamTeam w Kielcach, Fabian Grudzień. Dzień dobry, witam.
Cześć.
Będziemy rozmawiać o treningu dzieci, treningu młodzieży, o tym, jak rozwijać zdrowe nawyki w rozwoju takich nastolatków i dzieci. Ale zanim przejdziemy do tematu, zobaczcie, skąd nagrywamy.
Podcast nagrywany jest w miejscu, w którym można się zakochać. Żurawie Gniazdo w Maleszowej niedaleko Kielc to wyjątkowy kompleks, w którym zorganizujesz niezapomniane wydarzenie. Wnętrza dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Tarasy z pięknym widokiem na ogród, jezioro i Pałac Krasińskich. Doskonała akustyka sali i mistrzowska kuchnia. Jeśli marzysz o przyjęciu, które na długo pozostanie w pamięci, koniecznie sprawdź ofertę tego miejsca.
Wracamy i przypominam, że moim gościem jest dziś trener personalny ze studia DreamTeam w Kielcach, Fabian Grudzień. Witam.
Cześć.
Fabian, będziemy rozmawiać o treningu dzieci i młodzieży i zaczniemy od takiego pytania, dlaczego ta aktywność fizyczna jest tak istotna w wieku dziecięcym, w wieku nastoletnim?
Przede wszystkim dlatego, że trening będzie dobrze wpływał na rozwijające się mięśnie, ścięgna i kości. Musimy pamiętać, że wszystkie te tkanki osiągają swój taki maksymalny potencjał około 20 roku życia, więc trenując od lat najmłodszych zapewniamy sobie bufor bezpieczeństwa na lata przyszłe. To, co widzimy na sali, a to, co widzieliśmy też po okresie COVID-u, to było troszkę dramatyczne, bo coraz więcej dzieciaków, które gdzieś do nas przychodziły, były rzeczywiście otyłe, a poziom ich sprawności fizycznej jakby daleko odbiegał od tego, co my, pokolenie takie wychowane na trzepakach, do czego my przywykliśmy. Tak samo poziom wydolności u tych dzieciaków był bardzo niski, a przecież poziom wydolności też będzie świadczył w przyszłości o sprawności sercowo-naczyniowej. Więc no, odpowiadając tak w skrócie na twoje pytanie.
Tak, to jest taka baza, którą trzeba zbudować, żeby potem żyć lepiej. Jeśli tego nie będzie w wieku dziecięcym, młodzieżowym, to wiadomo, że i ryzyko kontuzji się pewnie zwiększa, i ryzyko, to co powiedziałeś, chorób sercowo-naczyniowych. Także chyba tutaj duża rola rodziców, ale do nich zaraz przejdziemy. Ale jakbyśmy się mieli skupić na tym treningu dzieci, to jakie zasady trzeba jakby dostosowywać do wieku podczas ćwiczeń?
Przede wszystkim to jest najważniejsze chyba, że ten trening musi sprawiać tym dzieciom radość, bo jeśli tej radości nie będzie sprawiał, to po prostu one nie będą go uprawiać. Jakby dzieci nie są gotowe na trening, który będzie ustrukturyzowany.
Z mojej perspektywy, czyli właśnie trenera personalnego, ważne, żeby ten trening zawierał różne elementy, czyli bieganie, skakanie, rzucanie, łapanie, przechodząc do sportów indywidualnych czy do sportów zespołowych, no bo z nich też będziemy wyciągać różne wartości, nie tylko te fizyczne. Jeśli chodzi o taki ustrukturyzowany trening siłowy, no to jakby w ogóle jakikolwiek trening, to jakby granicy magicznej tutaj nie ma. Przykładem świetnym jest chociażby Marcin Gortat, który w wieku 18 lat dopiero zaczął interesować się koszykówką, a wiemy później, jak skończył. Był jedynym Polakiem w NBA tak naprawdę, który gdzieś zrobił tą karierę. Więc odnosząc się jeszcze może do tego, że trening siłowy, który jest tak mocno demonizowany, też będzie bardzo ważny w rozwoju takiego młodego dziecka.
Ale idąc od początku, czyli to, co powiedziałeś, dziecko musi mieć stworzoną bazę, czyli rozwijanie wszelakich zdolności i umiejętności, żeby trening był przede wszystkim ultra ciekawy, bo jeżeli będzie miało dziecko robić coś na siłę, to na dłuższą metę już pewnie sam wiesz, że to chyba nie przejdzie, tak?
No nie przejdzie, no i później będziemy mieć nieszczęśliwego dorosłego człowieka i tutaj też mi się przypomina książka Andre Agassiego, którego tata siłowo ciągnął na lekcję tenisa. Mimo tego, że osiągnął sukcesy, jakby <laughs> skończyło się to wszystko konfliktem z ojcem i niezliczonymi wizytami u terapeuty, więc.
Bardzo ciekawa sprawa. Ja też tego doświadczyłem w gabinecie w niektórych historiach. Mianowicie są dzieci, które są rzucane bardzo wcześnie w trening specjalizacyjny, czyli na przykład chodzą na piłkę 4-5 razy w tygodniu i dodatkowo mając czasem jeszcze mecz w weekend. Jakby to zliczyć, to wychodzi około 5-6 jednostek w wieku dziecięcym jednej dyscypliny sportowej. I nieraz już słyszałem, że dziecko w pewnym wieku typu 13-14 lat przychodzi do domu pewnego dnia i mówi: ja już nie chcę grać w piłkę, albo ja już nie chcę grać tego kosza. Spotkałeś się z czymś takim? I czy to właśnie jest następstwo tego, że to dziecko miało jedną aktywność przez cały czas?
Taka monotematyczność rzeczywiście będzie wpływać później na zwiększone ryzyko kontuzji, bo musimy pamiętać o tym, że wykonywanie ciągle określonych tych samych ruchów będzie wpływało przeciążająco na wszystkie tkanki. I często też właśnie się zdarza, że jest to dosyć przytłaczające, jeżeli właśnie rodzice wymuszają to później na dzieciakach, bo wiadomo, że przyjdzie kryzys z wiekiem, w którym te dzieci będą jakby ten opór komunikowały. Więc pytanie, czy chcemy wychowywać od samego początku zawodowych sportowców, no bo umówmy się, nie każdy tym zawodowym sportowcem zostanie.
Czy mieć dobrą relację z dzieckiem? Bardzo trudny temat i nieprosty pewnie do wdrożenia, ale sytuacja według mnie częsta. Czyli chyba z twojej perspektywy i z mojej najbardziej się rzuca w oczy to, że dzieci się powinny rozwijać wieloformatowo, czyli to, co powiedziałeś, chwytać, łapać, rzucać, skakać, po prostu być sprawnym, a specjalizacja pojawia się w wieku późniejszym, czyli kilkunastoletnim, tak jak na przykładzie koszykarza Marcina Gortata, gdzie aż w wieku 18 lat on zaczął specjalizację.
Jest takie zdanie, że mistrzem się rodzi, więc też nie zapominajmy o tym ważnym aspekcie genetyki w tym wszystkim. No, nie każdy zostanie zawodowym sportowcem.
To się zgadza, ale baza jego była bardzo duża. Przejdziemy do kolejnej rzeczy, bo to też jest pytanie dosyć częste, które się pojawia gdzieś w rozmowach z rodzicami.
Mój syn ma 12 lat, mój syn ma 14 lat, moja córka ma 15 lat, rzucam przykłady i chce iść na siłownię. Jak pan myśli, czy to jest w ogóle dobry pomysł? Jak ty myślisz, czy to jest dobry pomysł?
Przede wszystkim nie wiem, czy to dziecko będzie mogło sobie same kupić karnet na siłownię w tym wieku. Jednakże jeśli już ten karnet kupi, no to trzeba pamiętać, że trening siłowy jest jedną z najbardziej bezpiecznych form ruchu, bo możemy sobie wyobrazić teraz dwójkę dzieciaków ważących po 30 kg, biegnących z prędkością 20 km na godzinę i zderzających się ze sobą. Także siłownia ma troszeczkę złą sławę i myślę, że my to trochę odczarowujemy. Trening na siłowni pod okiem specjalisty będzie dobry zawsze, a jeśli chodzi o taki samodzielny trening na siłowni, no to możemy spotkać <laughs> dojrzałego dwunastolatka i niedojrzałego siedemnastolatka. Siłownia będzie się kojarzyć z takim ustrukturyzowanym treningiem, będzie wymagała jakby takiej odpowiedzialności, umiejętności realizowania procesu, jak i założeń treningowych, więc ta dojrzałość będzie tutaj kluczowa. Tu też jakby granicy magicznej wieku nie ma.
Myślę, że mam bardzo podobne zdanie, bo powiedziałeś, że trening siłowy jest świetny w każdym wieku. Ja też tak uważam, ale pod okiem specjalisty. Najczęstsze kontuzje, które do nas trafiają, dzieci po siłowniach, to są dzieci ćwiczące same. Niestety. Nie spotkałem się chyba z sytuacją, żeby była kontuzja pod okiem trenera, więc to jest duże bezpieczeństwo, bo jednak ktoś mnie monitoruje, ktoś mnie sprawdza, ktoś pilnuje techniki. Więc chyba taka rada dla rodziców, że jeżeli macie wahania, czy dziecko powinno iść na siłownię, to oddajcie je pod oko kogoś.
No, oddajmy pod oko specjalisty, tym bardziej trzeba pamiętać o to, że bardzo często się zdarza tak, że trener taki sportowy często staje się mentorem takiego dziecka i później jedno zdanie może się wyryć w pamięci tego dziecka do końca życia.
W porządku, a są jakieś rzeczy, są jakieś ćwiczenia, których dzieci powinny unikać?
Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, czyli właśnie tej może wczesnej specyfikacji, a jeśli chodzi o taki samodzielny trening, no to może nie ma złych ćwiczeń, ale powiedzmy powinny unikać dużej intensywności, takiej nakładającej się, którą ja rozumiem jako nakładanie się bardzo wysokiego obciążeń w dłuższej jednostce czasu. Tutaj też mogę się podeprzeć historią z sali, kiedy to osoba, która trafiła do mnie, miała problemy z barkami, okazało się później, że chłopak ma 15 lat, a podchodził do maksymalnego ciężaru na klatkę z kolegami co tydzień, żeby sobie albo chłopakom coś udowodnić. Jakby nie tędy droga, więc jeśli jest ta zbyt duża intensywność albo zbyt duża częstotliwość treningowa, no to wtedy to ryzyko kontuzji rzeczywiście się zwiększa. Jakby ćwiczeń samych w sobie złych nie ma.
Rozumiem, czyli zbyt wczesna specjalizacja, czyli pójście w jedną aktywność, duże obciążenia, czyli po prostu zapominanie o regeneracji, bo wiemy, że organizm często potrzebuje tego czasu na regenerację, czyli po takim treningu nawet siłowym jedzenie, regeneracja poprzez sen, nawet zwykłe chyba rolowanie, czyli nie zostawianie mięśni takich spiętych, nabitych, mówiąc kolokwialnie i wprost, czyli cała ta jeszcze otoczka poza treningiem, która musi być wykonana, tak?
No, prawda i właśnie jakby edukowanie dzieci w tym zakresie to powinna być też kwestia nauczycieli wychowania fizycznego, a jak wiemy, no nie zawsze Tak to wygląda.
Trochę mi tego brakuje i też nad tym ubolewam, tak jak ty, że dlatego też takie kanały chyba powstają po to, żeby budować świadomość, bo to też nie jest tak, że my to robimy na siłę, tylko naprawdę chcemy tych kontuzji w przyszłości unikać, żeby jednak społeczeństwo było sprawniejsze. A wracając do dzieci, bardzo częsty problem, kolejny. Jak zmotywować dziecko do ćwiczeń?
No to jest chyba temat kluczowy i tutaj dobrze, żeby było, gdyby dziecko było motywowane wewnętrznie, czyli żeby chciało chodzić na boisko, żeby chciało spotykać się z ludźmi, których na tym boisku zastanie, żeby mogło zauważyć poprzez ruch te swoje mocne cechy. Jakby motywacja zewnętrzna rodzica kierowana własnymi niespełnionymi ambicjami lub, nie wiem, wyższym kieszonkowym czy jakimś pucharem, to nie będzie na pewno droga, która rozkocha dziecko w aktywności fizycznej. I teraz jak tą motywację wewnętrzną w tym dziecku zbudować? No przede wszystkim w relacji z rodzicem powinno się postawić na te relacje partnerskie. Dziecko jakby od najwcześniejszych lat komunikuje, co lubi, jak lubi i z kim lubi, więc fajnie jakby rodzic zaczął słuchać tego swojego dziecka i rzeczywiście słyszeć, co to dziecko do niego mówi. I zbudowanie właśnie takiej relacji obu stronom da obopólne korzyści w przyszłości.
I nie jest to proste najprawdopodobniej.
Najprawdopodobniej nie, jednakże nie mam dzieci, więc nie wiem.
Rozumiem, ale jest tutaj kilka czynników, które można się zagłębić, bo ta relacja jest bardzo ważna, czyli szukanie u dziecka cech, które będą mocne, silne i ono samo zauważy, że lubi to robić, bo jest w tym dobre. Ale wiemy też niestety, że nie każde dziecko ma predyspozycję do sportu i nie każde dziecko będzie sportowcem. Co wtedy? Czy powinniśmy na siłę w jakiś sposób jakby rozmawiać i to dziecko mimo wszystko zachęcać do ruchu?
Myślę, że można kierować je do ludzi, jeśli my nie mamy tych kompetencji, można kierować do ludzi, które jakby znają się na tym, miały już kontakt z dużą ilością dzieci i wiedzą, co będzie działać w kontakcie z takim dzieckiem. Jeśli byłbym rodzicem, to wysyłałbym też dziecko na wiele różnych aktywności, żeby rzeczywiście znaleźć tą jedną, przy której zostanie. Bo tak jak mówiłem wcześniej, jakby nie o samą aktywność tu też będzie chodzić, bo w wychowaniu chodzi też o to, aby stworzyć, socjalizować to dziecko od samego początku, więc cel uświęca środki.
Ja też czasem widzę, że rodzic dużo wymaga od dziecka, a nie daje wzorca, czyli dziecko po prostu nie widzi w domu, że mama bierze strój, idzie na siłownię, że tata bierze rakietę tenisową i wychodzi z domu. Jeżeli dziecko od małych lat nie będzie widzieć, że mój rodzic też to robi, to chyba ciężko potem od niego wymagać, że czemu ty nie ćwiczysz, czemu ty się nie ruszasz.
No, komunikat werbalny do ośmiolatka będzie zdecydowanie trudniejszy do przyswojenia niż to, jak ten ośmiolatek zobaczy, jak tata gra w tenisa albo gra w piłkę z kolegami. I bardzo często to widać u nas na sali, kiedy to przychodzi rodzic z dzieckiem na trening, mama bierze matę, zaczyna coś robić, a dziecko przylatuje z tą matą, kładzie obok i również zaczyna pracować. Jakby ja z perspektywy studenta psychologii jakby widzę, co się w tym momencie dzieje i po prostu twarz się raduje.
Okej. Czy są jakieś wskazówki, które ty możesz Z perspektywy trenera udzielić rodzicom, jeżeli mają, powiedzmy, problem z zachęceniem dziecka do aktywności? Jest coś, co można im poradzić?
No przede wszystkim, tak jak mówiliśmy, że przykład idzie z góry, bo dzieci świetnie naśladują to, co widzą. Druga rzecz, no to postawienie w relacji z dzieckiem właśnie na te relacje partnerskie. Trzecia, no to wybranie odpowiedniej osoby do prowadzenia treningów dla naszego dziecka. No i czwarta, ta świadomość też, że właśnie nie każdy będzie tym sportowcem, więc czasem warto wygasić te swoje ambicje i pozwolić dziecku na decydowanie o swoim własnym życiu.
Bardzo Ci dziękuję. Ja uważam, że skala problemu w przypadku kontuzji dzieci, aktywności dzieci jest bardzo duża, bo widzimy to w gabinecie, konsultując niejednokrotnie dzieci, więc mam nadzieję, że taki odcinek posłuży rodzicom za pomoc i będą zachęcać dzieci do aktywności, być może nie za wszelką cenę i być może nie realizując to, co powiedziałeś, swoich ambicji, ale dziękuję Ci za te wszystkie słowa w pigułce.
Dziękuję bardzo, też mam taką nadzieję.
Moim gościem był Fabian Grudzień. Dzięki za obejrzenie. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie. Do zobaczenia.